czternastego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego o godzinie trzynastej pięćdziesiąt dwa mamy pełnię w znaku Strzelca. Pełnia co do zasady jest e, opozycją, czyli Słońce w tym momencie znajduje się w dwudziestym trzecim stopniu Bliźniąt, a księżyc znajduje się w dwudziestym trzecim stopniu Strzelca, czyli naprzeciwko. Słońce oświetla całym swoim światłem, całą swoją energię, energią księżyc, który jest naprzeciwko, czyli porusza wszelkie tematy, które, w którym obszarze Twojego horoskopu jest księżyc w znaku Strzelca. W tym dniu będzie to bardzo ważne i w ogóle przez najbliższy ten czas, żebyś myślał dalej, myślał szerzej, myślał bardziej perspektywicznie, wychodził poza utarte ścieżki. Będzie to pełnia o tym, o dalekich podróżach, może będziesz chciał dalej gdzieś wyjechać. Ważne, żeby to nie była ucieczka, tylko faktycznie spełnianie swoich potrzeb, potrzeb i zadbanie o siebie, planowanie dalekich podróży. Może to będą jakieś podróże, na pewno będą to podróże zagraniczne. Jeśli nie podróże zagraniczne, to może kontakt z zagranicą, z osobami za granicą, albo może jakaś literatura, sztuka związana z zagranicą, tam gdzie będzie cię ciągło. Pamiętaj, że w tym dniu działa bardzo silnie też Neptun, który jest mgłą, który wszystko rozmydla, który zakłada takie różowe okulary i żeby te wszystkie działania nasze nie były taką ucieczką od rzeczywistości, od tu i teraz. Bo warto marzyć, marzenia się nie spełniają, marzenia trzeba spełniać i każdy z nas to ma zrobić za siebie i dla siebie. Ale pamiętaj, że to jest czas bardzo optymistyczny, radosny, pełen energii, pełen uśmiechu, pełen takiego wolności przewietrzenia umysłu, wiatr we włosach. To jest właśnie ta pełnia. Bądź w realu, ale masz, masz, bo to, co sobie wymarzysz, zawsze możesz sobie później zrealizować, krok po kroku. W ogóle bardzo dużo dzieje się teraz na niebie, ponieważ bardzo mm, dużo um, mamy planet, które są w swoim królestwie. Na przykład Mars, który jest w znaku Barana i jest bardzo ognisty, bardzo dużo nam, bardzo taki energiczny jest czas, aż, przez ca-, aż do tam początku lipca. Planeta Wenus jest w swoim królestwie w znaku Byka i odpowiada za poczucie własnej wartości, za zarabianie pieniędzy i za piękno, za to, w jaki sposób dbamy o swoją urodę. Planeta Bliźniąt, planeta Merkury, przepraszam, weszła do Bliźniąt, również do swojego królestwa, czyli szkolenia, warsztaty, doszkalanie się. Więc ta pełnia jest bardzo o tym, żebyśmy poszerzali te nasze perspektywy myślowe i patrzyli więcej, dalej, wyżej. Strzelec jest bardzo optymistyczny i takie, taki slogan, powiedzmy, czy motto Strzelca to jest wiara, nadzieja, miłość. I tego Wam wszystkim życzę w dużych ilościach, na pewno tego nie zabraknie. Tylko pozostań, pamiętaj, w realu.
Jeśli chcesz wiedzieć, co w Twoim horoskopie będzie znaczyła ta pełnia i w jakim obszarze życia masz znak Strzelca, zapraszam do konsultacji indywidualnych. Wszystkie dane pod filmikiem. Zapraszam również na moje social media, do kanału mojego na YouTube. Polub, zasubskrybuj, udostępnij, będzie mi bardzo miło, będę Ci bardzo wdzięczna. Dziękuję bardzo.